Dzień dobry i witam serdecznie na dzisiejszy mój videoblog. Właśnie, jak mądrze zarządzać czasem? Po pierwsze, ja radzę, abyśmy zrobili audyt naszego czasu. Na czym polega audyt czasu? Audyt to jest przepisywanie w minutach pod koniec dnia, co my robiliśmy od momentu zbudzenia do momentu, kiedy my idziemy spać. I to nam daje, i zróbmy to przez jeden tydzień, i to nam daje obraz, w jaki sposób my spędzamy czas. Na przykład wstałem o godzinie 5, zrobiłem to i to i to do godziny 7, o godzinie 7 do godziny 7:15 myłem zęby i tak dalej, i tak dalej. I zróbmy to przez tydzień i to daje nam prawdziwy obraz, jak my spędzamy nasz czas. Drugi rzecz, który chciałbym proponować po audyt czasu, to jest planować czas, aby tak go rozdysponować do rzeczy, które są dla nas priorytetach. Tak? Jeżeli priorytet jest pracy, 8, 16. Tak? Jeżeli priorytet jest rodzina, rodzina 20, 22 na przykład. Jeżeli dla nas priorytet to jest wiadomość, wiadomość, nie wiem, 19:30, 20, czyli 19, 19:25, zależne od tego, co my oglądamy. Planujmy nasz czas według naszych priorytetów. Po trzecie, uzupełnij czas tak, aby było równowaga. Równowaga polega na tym, że jest równowaga między praca, rodzina, odpoczynek, rozrywki i te różne aspekty naszego życia. Tak? Musi być czas na rzeczy przyjemne dla ciała, dla rzeczy przyjemne dla umysłu, dla rzeczy przyjemne dla dusza czy ducha. Musi być równowaga. Po czwarte, warto prowadzić kalendarz i harmonogram. Bez planowania to nie będziemy w stanie wypełnić i odpowiednio wykorzystać nasze czasu. Ja mam kalendarz i te kalendarze są wypełnione. Wiem, jakie spotkania mam, wiem, co robię w każdej chwili. Planuj wszystkie, co zamierzasz zrobić. Planuj wszystko, co zamierzasz robić. Harmonogram i kalendarz pomaga w procesie zarządzania czasu, abyśmy efektywnie mogli wykorzystać czasu. I pod koniec dnia, to jest punkt piąty, zróbmy remament. Remament. Zróbmy takiego podsumowania, jak poszło danego dnia. Napisz coś w twoim journalu, czy w twoim dzienniku. Takie podsumowanie, co chciałbyś zmienić, co poszło tak, co poszło nie tak.
Szanowni Państwo, podzieliłem się z Wami dzisiaj temat zarządzania czasu. Sposób, jak my zarządzamy czasu, decyduje o naszej przyszłości, decyduje o nasze życie i decyduje o naszej efektywności. Zachęcam do tego, abyśmy mądrze wykorzystywali nasz czas. Życzę powodzenia i wszystkiego najlepszego w tym tygodniu. Pozdrawiam.